Cześć, tu Horyzont. Słuchasz właśnie czwartkowego audio newslettera. O czym dziś? Zarabianie na A I jest jak Yeti. Temat wydania. A ponadto Twoje ćwiczenie. Wykorzystaj ChatGPT i MarkMap do tworzenia mapy myśli i podniesienia swojej produktywności. A I na wynos. Wgrywanie własnego nagrania do Udio, nowy rekord Nvidii, A I kandydat w U K, nowa infrastruktura zabezpieczeń w OpenAI i przepowiednia byłego pracownika OpenAI odnośnie następnej dekady. W rekomendowanej bibliotece zaś rozmowa z byłym pracownikiem OpenAI, C E O Nvidii na konferencji COMPUTEX i Romanem Yampolskiym o zagrożeniach A I. Zaczynamy. Zarabianie na A I jest jak Yeti. Każdy słyszał, ale nikt nie widział tej kasy na swoim koncie. Po przyjrzeniu się wynikom zamieszczanych w naszym newsletterze ankietach, oceniam, że dziewięćdziesiąt pięć procent z Was wciąż szuka sposobu. Pytanie, czy dobrze interpretujecie zagadnienie i czy zarabianie na sztucznej inteligencji to przypadkiem nie tyle zarabianie wprost, ile kupowanie. Kupowanie czasu. Jeśli możesz, zerknij teraz na maila. Pokazuję tam obraz czasomierza, który jest bardzo istotny dla dalszej części narracji. Widzisz ten zegarek? Jest piękny i równie pięknie nazwano ten model A Perfectly Useless Afternoon, czyli zupełnie bezużyteczne popołudnie. Do czego zmierzam? Postać na tarczy pływa na środku basenu, na dmuchanym materacu i najwyraźniej relaksuje się czytając. Czasu pan. I właśnie panowanie nad czasem, umiejętność sięgania po relaks, był inspiracją dla twórcy. Ten wyjątkowy zegarek został zaprojektowany przez Christopha Devosa w małej londyńskiej manufakturze i jest obiektem moich westchnień. Stanowi bowiem interpretację moich pragnień, aby narzędzia A I pomagały mi w pracy tak bardzo, abym mógł faktycznie stać się facetem z basenu. I tego właśnie polecam Wam szukać w narzędziach A I czasu. Czasu, który będziecie mogli przeznaczyć na wszystko inne, poza pracą. Zegarek kosztuje dwieście dwadzieścia pięć funtów i nie ukrywam, że mam wielką ochotę go kupić. Być może zakup powinien być formą nagrody za to, że pogłębiając wiedzę o sztucznej inteligencji, a później wdrażając ją w życiu, faktycznie przybliżam się do życia faceta na materacu czytającego na przykład najnowszą książkę Raya Kurzweila. No dobrze, ale co już robię, aby być czasu panem? Oto przykłady. Korzystam z akceleratora wyobraźni Midjourney od Oscara i wdrożyłem to, czego się nauczyłem, do swojego instrumentarium graficznego.
Z pomocą Midjourney zrealizowałem już kilka komercyjnych projektów, oszczędzając mnóstwo czasu i pieniędzy, na przykład zamiast zlecić do realizacji okładkę do zimowego wydania Tenis Magazyn zewnętrznemu zespołowi graficznemu. Przygotowałem ją sam w zaledwie kilka minut. Sprzedaliśmy kilka tysięcy egzemplarzy tego numeru. Sprawdź odnośnik na mailu. Temat wydania zresztą także opracowałem z pomocą A I, jak zresztą wiele innych przygotowywanych przeze mnie treści. I chociaż nie pozwalam sobie na to, aby Claude pisał je za mnie w całości, to zawsze chcę, aby rzucił okiem na moje teksty i poprawił je tu i ówdzie. Model Anthropic doskonale czuje język polski, dlatego bardzo często korzystam z jego rad. Jest znakomitym korektorem. Mapuje myśli i o tym zresztą w sekcji praktycznej w dalszej części tego maila. Robiłem to dotychczas w systemie karteczkowym, zapisując długopisem skrawki informacji, ale dziś, mając do dyspozycji narzędzia takie jak Canva A I lub MarkMap, sprawdź link do poradnika MarkMap w sekcji praktycznej na mailu. Mój Second Brain działa o wiele wydajniej. Nie oszczędzam tutaj czasu wprost, ale dzięki porządkowaniu myśli jestem bardziej zorganizowany. Słucham podcastów z narzędziami typu Podwise. Dzięki narzędziu wyciągam z treści esencję. Oszczędność czasu to nawet kwadrans na każdym podcaście. Nie mam też złudzeń. Wtyczki typu Harpa i Merlin są game changerem w moim instrumentarium. Korzystam z nich, aby podsumować treści przeglądanych stron lub wideo. Gdy spotka mnie problem z niewyraźnymi zdjęciami podczas przygotowania prac graficznych, błyskawicznie pomaga mi upscaler. Nie szukam już zdjęcia w zastępstwie. Oszczędność czasu od pięciu do dziesięciu minut. Nie notuję żadnych wideokonferencji z klientami. Skrzętnym skrybą jest T L D V. Dzięki podsumowaniom nie tylko mogę być mniej uważny na spotkaniach, które mnie nudzą, niech pierwszy rzuci kamieniem, ale przede wszystkim zawsze mogę wrócić do poruszanych zagadnień i precyzyjniej zrealizować podjęte na spotkaniach ustalenia. Oszczędność czasu to nawet godzina. Co planuję dodać do swojego arsenału? W najbliższych tygodniach choćby spróbuję poukładać swój plan dnia z narzędziem typu Magic Loops. A co chcę kupić? Jakub Norkiewicz kupił narzędzie Limitless. To przysłuchujący się spotkaniom Clips, który podsumowuje rozmowy i działa tak jak niezastąpiony, wspomniany już T L D V. Prawdopodobnie również kupię to urządzenie. Gdyby Ray-Bany od Meta miały funkcję Frame od Brilliant Labs, nie wahałbym się z zakupem ani sekundy. W Frame nie pasuje mi kształt oprawek, sprawdź na mailu, ale wiem, że takie okulary na nosie mogą być nie tylko centrum rozrywki i zarządzania treściami na social mediach, ale także asystentem A I analizującym otoczenie.
To tylko część mojego instrumentarium. Są jeszcze precyzyjne prompty, konkretne rutyny, którymi pomagam sobie skrócić dystans do scenariusza z tarczy zegarka. Mam nadzieję jednak, że przekonałem Cię, abyś korzystał z narzędzi, mając na myśli zupełnie inny cel. Nie szukaj maszynki do drukowania pieniędzy, a narzędzia, które kupi Ci trochę czasu. W końcu wszyscy chcą go kraść i ciąć. No właśnie. Jak odczytać godzinę na zegarku, który pokazałem? Wyciągnięta noga gościa na materacu wskazuje nam godzinę, a żółta kaczuszka wędrująca po kole basenu określa minuty. I tak mierzonych chwil Wam życzę. Jak to zrobić? Zaproponowałem wyżej. Jeśli masz swoje sposoby na cięcie czasu i boost kreatywności, podziel się nimi ze mną i napisz do mnie w odpowiedzi na dzisiejszą korespondencję. W dzisiejszym